Relacja z tego, co działo się podczas ogłaszania wyroku TSUE.
Wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wszystkie do tej pory, są korzystne.
Kamil, masz nowego bloga.
Wyjaśnić, przedstawić takie stanowisko właśnie przez naszych ekspertów ŻBK.
Dzień dobry, witam serdecznie. To jest Ekspres Frankowiczów, odcinek 159, a dzisiaj mamy 10 grudnia, czyli jesteśmy już po Mikołajkach. Kamil Chwiedosik oczywiście jest w studiu, zadowolony, uśmiechnięty, czyli rózgi nie było, były inne przyjemności.
Dzień dobry, <laughs> jak najbardziej. Przyjemności były bardzo duże po wyrokach w TSUE.
No właśnie, wyrok TSUE to oczywiście nasz główny temat. Dosłownie 3 dni temu zebrał się w Luksemburgu skład sędziowski, żeby, no właśnie, do tego przejdziemy później. Natomiast teraz chciałem Państwa zaprosić na relację, skąd? Oczywiście z Luksemburga, szybkie komentarze, relacja z tego, co działo się podczas ogłaszania wyroku TSUE.
Witamy Państwa bardzo serdecznie wprost z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie dzisiaj zapadł kolejny, bardzo korzystny dla frankowiczów wyrok. Razem z mecenas Martą Chęcińską i Wiktorem Budzewskim omówimy ten wyrok, ale jedno jest pewne, TSUE stanęło znów po stronie frankowiczów.
Dzień dobry.
No właśnie, jakie korzyści przyniesie dzisiejszy wyrok? Jak w ogóle oceniacie na gorąco to, co się wydarzyło przed chwilą w sali TSUE?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Oceniam to bardzo pozytywnie, natomiast fakty są takie, że i to też usłyszeliśmy później zaraz po ogłoszeniu wyroku, że generalnie sędziowie nie mieli wątpliwości, jeżeli chodzi o tą sprawę i koncepcja trwałej bezskuteczności nie istnieje, tak? Czyli po raz kolejny powtarza się to, co wałkujemy od maja 2021 roku. Czegoś takiego nie ma, nie było i nie będzie, tak? Dopóki nie zmienimy przepisów, a ich nie zmienimy, bo dyrektywa 93/13 nam na to po prostu nie pozwala, więc konsument nie musi niczego składać, żadnego oświadczenia, żeby być objętym ochroną. I to jest bardzo dobra informacja, bowiem na tej kanwie, na kanwie tej nieszczęsnej uchwały z maja 2021 roku wyrosły jak grzyby po deszczu, jakaś plaga kompletna, koncepcje i powielane wielokrotnie urywanie odsetek, uznawanie, że umowa upadła od złożenia przez konsumenta jakiegoś oświadczenia, weryfikowanie, czy konsument jest świadomy, czy jest nieświadomy. Nic takiego nie ma. Jeżeli konsument nic nie mówi, to znaczy, że należy mu się ochrona. Kropka.
Tak, Trybunał Sprawiedliwości wyraźnie powiedział w dniu dzisiejszym, że artykuł 6 ust. 1 dyrektywy 93/13 ma być stosowany w sposób bezpośredni Ta ochrona płynąca dla konsumenta z tego aktu ma charakter bezwarunkowy i nie może być w żaden sposób uzależniana, w szczególności zawieszana do czasu składania przez niego jakichkolwiek oświadczeń, które, jak podkreślił Trybunał Sprawiedliwości, mogą wynikać zarówno z prawa krajowego, ale tak jak było i jak to jest zresztą, o czym wspomniał pan mecenas, w naszym ustawodawstwie, w naszej jakby rzeczywistości polskiej, w orzecznictwie, tak? Bo tak jak mówiliśmy i tak jak mówimy w sposób trwały, no ta koncepcja tej trwałej bezskuteczności już nawet nie płynie, nie wypływa z przepisów, ale jest jakby osadzona na jednej tak naprawdę niekorzystnej i wywracającej ten cały system ochrony konsumenckiej uchwale.
A jak dzisiejszy wyrok wpłynie na odsetki, na naliczenie odsetek dla kredytobiorcy?
No, wpłynie bardzo wymiernie. Otóż jakby z Trybunału Sprawiedliwości wracając jakby do początku, orzekł, że w ogóle ta koncepcja oświadczeń, czyli uzależnianie tej ochrony bezwarunkowej płynącej z dyrektywy od składania jakichkolwiek oświadczeń co do świadomości, co do skutków, co do w ogóle chęci objęcia danego konsumenta, no nie może wpływać na jego sytuację. Mówiąc inaczej, nie można od tego uzależniać między innymi wymagalności jego świadczeń. Czyli tak naprawdę w konsekwencji sprowadza się to do tego, że sądy polskie powinny, respektując to orzeczenie i tą wykładnię dokonaną w dniu dzisiejszym i zaprezentowaną w tym orzeczeniu, zasądzać na rzecz kredytobiorców odsetki ustawowe za opóźnienie w pełnym okresie, co ewidentnie jakby oznacza wymierną korzyść, bo to będą, biorąc pod uwagę kwoty dochodzonych roszczeń, bardzo duże sumy.
Drodzy Państwo, Kamil Chwiedosik dzisiaj odpoczywa troszeczkę po TSUE, ciężko pracował w Luksemburgu, ale zaraz, zaraz oddam Ci głos, nie tylko w sprawie TSUE, ale najpierw Zosia Karaszewska, która rozmawiała z prezesem Centrum Prawa Finansowego i Ekonomii Kamilem Sienkiewiczem na temat tego, czym kierować się przy wyborze kancelarii.
A jakże.
Czym się kierować przy wyborze kancelarii?
Trzeba rozważyć kilka aspektów. Po pierwsze, doświadczenie kancelarii na rynku. Po 2019 roku, po sprawie Dziubaków pojawiło się mnóstwo firm, które zwęszyły łatwe pieniądze i są takimi fabrykami pozwów. Kolejną rzeczą jest doświadczenie prawników, które zdobyli przez ostatnie kilka lat, ale także łatwość kontaktu z kancelarią. Wiele kancelarii traktuje klientów jako zło konieczne i jest bardzo z nimi utrudniony kontakt.
A jeśli wskutek wyboru przez frankowicza złej kancelarii przegra on w sądzie prawomocnie, to czy może jeszcze raz pozwać bank?
Niestety nie. To jest bardzo poważna konsekwencja i z takim pseudokredytem frankowym ta osoba będzie żyła jeszcze kilkadziesiąt lat.
A ile procent wyroków wygrywa Życie bez kredytu?
Życie bez kredytów cieszy się stuprocentową skutecznością, jeśli chodzi o wyroki prawomocne.
No dobrze, pora na Kamila Chwiedosika. Nie TSUE, jeszcze nie TSUE. Kamil, masz nowego bloga, nowego, odświeżonego, jak to powinniśmy nazwać? Oczywiście podaj adres i tak dalej, i tak dalej.
No tak, no, na stronie kamilchwiedosik.com, jak już od wielu, wielu miesięcy wiecie, prowadzimy przeróżne statystyki informacyjne, między innymi o tym, jak wygrywamy, bardzo inne przydatne informacje dotyczące życia frankowiczów, opisy też książek i tak dalej, i tak dalej, czyli zapraszam jak najbardziej do właśnie zapoznania się z tymi materiałami, ale jeżeli mówimy o tym nowym aspekcie na stronie internetowej, to jest właśnie blog, w którym zamierzamy prowadzić również felietony, rozmowy z ekspertami, nie tylko z dziedziny kredytów frankowych, ale też ogólnie szeroko pojętej ekonomii, właśnie finansów, bankowości, praw konstytucyjnych również. Dlatego serdecznie zapraszam do tego, aby te moje komentarze, te felietony na bieżąco również czytać, zapoznawać się z nimi. Również będziemy pewnie więcej na łamach Ekspresu Frankowiczów o nich rozmawiać. Natomiast no, najważniejsze jest to, że cały czas się rozwijamy, cały czas zależy nam na tym, żeby edukować konsumentów. No i właśnie między innymi też po to jest ten nowy blog na stronie kamilchwiedosik.com.
Przenosimy się jeszcze raz do Luksemburga, gdzie Zosia Karaszewska przeprowadziła rozmowy z ekspertami tuż po wyroku TSUE, z ekspertami społeczności Życie Bez Kredytu.
Dziś, 7 grudnia, w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu zapadł bardzo ważny dla frankowiczów wyrok. Czy jesteśmy z niego zadowoleni? Czy znowu możemy powiedzieć, że TSUE stanęło po stronie frankowiczów?
Zdecydowanie tak, bowiem TSUE, tak jak już to dzisiaj kilkukrotnie powtarzałem, wysadziło tą nieszczęsną uchwałę z maja 2021 roku wprowadzającą koncepcję trwałej bezskuteczności, która sprowadzała się do konieczności odbierania od konsumentów oświadczeń do tego, żeby objąć ich ochroną. W dniu dzisiejszym usłyszeliśmy, że żadnych oświadczeń nie trzeba odbierać, a tym samym konsumenci będą chronieni i są chronieni, niezależnie od tego, czy jakiekolwiek oświadczenie złożą, czy też nie.
A co możemy powiedzieć odnośnie przedawnień roszczeń banków?
Co prawda w wyroku, który zapadł w dniu dzisiejszym, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wprost nie odniósł się do kwestii przedawnienia, natomiast przyjęcie, w zasadzie usunięcie tej koncepcji dotyczącej trwałej bezskuteczności i konieczności składania przez konsumentów oświadczeń co do ich świadomości skutków prawnych z polskiego porządku prawnego, bo zakładamy, że taki będzie niewątpliwie skutek tego dzisiejszego orzeczenia, spowoduje również to i da polskim sądom wskazówkę ku temu, w jaki sposób liczyć termin, w zasadzie bieg terminu przedawnienia roszczeń przedsiębiorcy.
Czyli może się okazać, że roszczenia banków są przedawnione całkowicie?
Zdecydowanie tak. Idąc tym torem, można zaryzykować stwierdzenie, że w większości, jak nie we wszystkich sprawach frankowych, w przypadku unieważnienia tej bezterminowej umowy, zastosowanie będą miały przepisy ogólne, a zatem te umowy w tych postępowaniach będą po prostu przedawnione. A mówiąc inaczej, roszczenia przedsiębiorców o zwrot kapitału tego uruchomionego kredytu w dniu dzisiejszym okażą się już przedawnione.
A czy możemy powiedzieć, że ci frankowicze, którzy dopiero czekają na wyrok, dostaną od banków większe pieniądze, bo będą powiększone o należne frankowiczom odsetki?
Według mnie tak, bo odsetki powinny być naliczane od wezwania do zapłaty, a faktycznie część orzeczeń, które zapadały dotychczas przed wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, uznawały, że odsetki należą się od złożenia tego nieszczęsnego oświadczenia. Skoro nie potrzebujemy żadnego oświadczenia, tym samym odsetki powinny być zasądzone od wezwania do zapłaty.
A czy możemy liczyć też na to, że wyroki będą zapadały szybciej?
Zdecydowanie tak. No przede wszystkim dzisiejsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej doprowadzi, powinien przynajmniej doprowadzić do ujednolicenia linii orzeczniczej i sądy krajowe, polskie sądy, które rozpoznają sprawy tak zwanych frankowiczów, w zasadzie nie powinny mieć już jakiejkolwiek wątpliwości co do tego, że te umowy są wadliwe w stopniu koniecznym do orzeczenia nieważności tych stosunków prawnych. Tak naprawdę nie powinny mieć również wątpliwości co do roszczeń, jakie kredytobiorcy powinni w tych sprawach formułować i roszczeń, które im się de facto należą.
A czy ten dzisiejszy wyrok był zaskoczeniem dla kogokolwiek? Czy dla banków był zaskoczeniem?
Ja myślę, że nie, bo każdy rozsądny człowiek, kto się zajmuje tą tematyką i kto czyta ze zrozumieniem i wcześniejsze orzeczenia, i w zasadzie również aktualne orzecznictwo, nie powinien mieć wątpliwości, jaki ten wyrok miał zapaść. Także on dla nas zaskoczeniem nie jest. On może być zaskoczeniem, jak się teraz nad tym zastanawiam, dla tych 7 sędziów, którzy podjęli uchwałę w maju 2021 roku, którzy stworzyli tą nieszczęsną uchwałę dotyczącą trwałej bezskuteczności.
Mhm. Czyli możemy też powiedzieć, że polskie sądy powinny już od dzisiaj zacząć stosować się do orzeczeń, które 7 grudnia zapadły w Trybunale?
Tak, natomiast to orzeczenie, które zapadło w dniu dzisiejszym, na pewno nie kreuje nowej rzeczywistości. Ona nie stwierdza nowych faktów, ona tylko wykłada przepisy, które obowiązywały już dawno i które sądy powinny były już dawno respektować.
Czyli że racja według dyrektywy unijnej 93/13 jest po stronie pokrzywdzonej strony transakcji konsumentów, czyli frankowiczów.
Kredytobiorcy, konsumentów.
No tak, no bo umówmy się, że mamy chronić konsumentów, więc skoro umowy są wadliwe i wszyscy o tym wiedzą, a przynajmniej <laughs> powinni wiedzieć, no to skoro konsument się na taką wadę powołuje, to rację ma konsument.
Drodzy Państwo, żarty żartami, ale kiedy obraduje TSUE, ekipa ekspertów ŻBK zawsze jest na miejscu i oni tam naprawdę ciężko pracują. To nie jest tylko samo uczestniczenie w posiedzeniu TSUE, to także potem komentarze, nagrania, wiele materiałów, analizy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko po to, żebyście Państwo mogli bliżej zapoznać się z najnowszym orzeczeniem TSUE. Czy właśnie, jakie jest orzeczenie, jak ty oceniasz to orzeczenie TSUE?
Przede wszystkim nawiązując do tego, co powiedziałeś ty i co wskazała tutaj w swoim felietonie Zosia, jak i też ten wcześniejszy materiał, który na początku programu mogliście oglądać, wskazuje na to, że najważniejsze w tym wszystkim, czyli w tym zagadnieniu dotyczącym pytań prejudycjalnych zadanych przez Sąd Polski do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli przypomnę, ten Sąd Najwyższy Unii Europejskiej, jest właśnie to, aby później w sposób rzetelny i wiarygodny komentować to wszystko, co się wydarzyło w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dlatego też, tak jak i tutaj wspomniał Zbyszek, i przez wiele, wiele lat robimy to dla Was, to podkreślam, że wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wszystkie do tej pory, więc również ten 7 grudnia i zakładam, że ten kolejny 14 grudnia, są korzystne i wszystkich szczegółów, jeżeli chodzi o konkretnie opis każdego z zagadnień, które poruszył Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, będziecie mogli zawsze przeczytać na naszym blogu Życia Bez Kredytu, również oczywiście z komentarzami ekspertów, adwokata Wiktora Budzewskiego, adwokatki Marty Chęcińskiej z KBiW oczywiście i wszystkich innych, którzy na tą okoliczność byli pytani, bo też każdy, wiadomo, w takiej dużej kancelarii zajmuje się oczywiście poszczególnymi aspektami funkcjonowania procesu sądowego. Tutaj przede wszystkim mam na myśli to, że mamy dwie instancje, mamy też różnego rodzaju, tak jak o czym tutaj była mowa, kwestię dotyczącą przełożenia później tych wyroków poprzez swoje stanowisko procesowe na chociażby zarzuty zatrzymania, na przedawnienie roszczeń banków, na moment, od którego liczy się właśnie ten czas naliczania odsetek, bo pamiętajmy, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie wydaje wyroków w poszczególnych sprawach, dlatego później powiedzmy przełożenie tego wyroku na bezpośrednio już każdą indywidualną sprawę frankowiczów, a jak wiecie, już ponad 550 osób, członków społeczności Życia Bez Kredytu może cieszyć się właśnie stwierdzeniem nieważności na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Tak właśnie to już jest rola adwokatów, radców prawnych, naszych analityków, również osób, które zajmują się zdobywaniem pewnego rodzaju dokumentacji potrzebnych od klientów, czyli naszego działu administracji. Także to, o czym cały czas mówię i o czym będziemy podkreślali i co wynika właśnie z tych materiałów wysyłanych Wam na żywo z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, To jest właśnie fakt tego, jak bardzo doniosła rola tego Sądu Najwyższego właśnie, czyli Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jest dla wszystkich składów orzekających w polskich sądach, ale nie mniej ważna jest również rola tego, żeby wyjaśnić, przedstawić takie stanowisko właśnie przez naszych ekspertów ŻBK.
A teraz Kasia Urbańska, która przygotowała krótką rozmowę z komornikiem. Kasia pyta, komornik odpowiada. Tym razem dopytywała komornika o tytuł wykonawczy.
Jeżeli bank po przegranym procesie z frankowiczem uchyla się od zrealizowania prawomocnego postanowienia sądu, jak powinien zachować się frankowicz? Czy to kancelaria w jego imieniu występuje do komornika, czy to bezpośrednio frankowicz udaje się do komornika?
To oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ta kancelaria złożyła wniosek i uczestniczyła w postępowaniu egzekucyjnym, ale wyobrażam sobie, że są osoby, które chciałyby samodzielnie takie postępowanie przeprocedować. Tak naprawdę komornikowi potrzebne są dwa dokumenty. Pierwszy to wyrok i ten już mamy. Właściwie jeżeli upłynie czas, w którym bank miał zapłacić te kwoty, należy się zwrócić do tego sądu o nadanie tak zwanej klauzuli wykonalności. Drugim dokumentem, który jest potrzebny komornikowi, to wniosek. Draft wniosku można znaleźć m.in. na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, ale też kancelarie komornicze na swoich stronach taki wniosek mają.
Sporo mówiliśmy dzisiaj o TSUE, ale to był temat główny tego odcinka. Natomiast teraz przechodzimy do odpowiedzi na pytania Państwa, czyli internautów nas oglądających. Rozpoczynamy od pytania pani Sylwii. Panie Kamilu, czym jest wniosek o podjęcie zawieszonego postępowania w zakresie żądań o ustalenie?
Wniosek o podjęcie zawieszonego postępowania w ostatnich czasach, oczywiście najczęściej dzieje się to w przypadku Getinu, ma swoje uzasadnienie w artykule 174 KPC, a związane jest z tym, że jeżeli mieliśmy pozew o zapłatę i o ustalenie nieważności umowy na podstawie artykułu 189 KPC, no to tutaj dochodzi do takiej sytuacji, że te roszczenie majątkowe będzie już prowadzone tylko i wyłącznie przed syndykiem, czyli w postępowaniu upadłościowym. Wobec tego sąd zawiesza postępowanie właśnie na podstawie artykułu 174 KPC i następnie odwiesza je na podstawie tego samego przepisu paragrafu 3 z udziałem już syndyka, no i dalej toczy się postępowanie o ustalenie nieważności umowy, czyli mówiąc wprost, sąd okręgowy, sąd cywilny stwierdza później nieważność takiej umowy.
Kolejne pytanie napisał pan Karol. Panie Kamilu, dostałem pismo od pełnomocnika pozwanego przeze mnie banku Millennium.
Oświadczenie o skorzystaniu z prawa zatrzymania. Co powinienem zrobić w tej sytuacji?
Oświadczenie o skorzystaniu z prawa zatrzymania nie jest niczym, czego powinien się obawiać frankowicz. Jest to zwykły, strategiczny oczywiście ruch ze strony banku, który ma na celu zatamować wypłatę środków po takim prawomocnym wyroku stwierdzającym nieważność umowy i zasądzającym kwoty. Oczywiście pełnomocnicy procesowi w ramach postępowania sądowego potrafią i będą się w odpowiedni sposób ustosunkowywali do tego zarzutu, również biorąc pod uwagę najnowsze wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ale jeżeli chodzi o działania ze strony frankowicza, to absolutnie nie powinny one tutaj niczym się przejawiać, bo wszystkim zajmuje się pełnomocnik, zajmuje się kancelaria, a co do zasady według nas sam zarzut zatrzymania jest oczywiście niesłuszny i sąd nie powinien go uwzględniać.
Drodzy Państwo, 4 grudnia było święto górników, czyli imieniny Barbary. My też mamy tutaj bardzo szanowaną przez wszystkich i ważną Barbarę w zespole ŻBK, a na jej temat przygotowała materiał Kinga Walicka o Basi, z którą na bank pozwiesz bank.
Te dzwoniące telefony są wszystkie do niej. To z nią chce rozmawiać każdy, kto jeszcze ma kredyt frankowy. To ona wytłumaczy Ci zawiłe terminy prawne ludzkim językiem. Ale też jest jak ostoja duchowa w całym tym trzęsieniu ziemi, jakim jest pozwanie banku. To ona wytłumaczy Ci każdą z dostępnych Ci opcji. I to ona pomoże Ci świadomie podjąć decyzję, abyś zdecydował, czy warto jest jednak pozwać ten bank. I to ona jest jak pierwsza pomoc, dosłownie. Ja to wiem na bank, bo sama tak zrobiłam i teraz jestem wolna. Warto z nią pogadać i to nic nie kosztuje. Link do Basi w komentarzu poniżej.
Drodzy Państwo, pamiętajcie o naszej niezawodnej, niezastąpionej Barbarze. Pamiętajcie także o nas. Widzimy się w kolejną niedzielę punktualnie o 12:00. To będzie już 160. odcinek. Kamil Chwiedosik na pewno będzie. Jestem o tym święcie <laughs> przekonany. Miłej niedzieli. Do zobaczenia za tydzień.
Z kolejną dawką informacji z Luksemburga. Pozdrawiam.